Welcome back, my little minions! Eee, wracam do gry. Okazało się, że jestem cymbałem. Ustawiłem sobie pauzowanie nagrywania pod Alt a biorąc pod uwagę, że Alt włączałem w poprzednim odcinku chodząc zaraz do pomieszczenia, oznacza, że nie widzieliście całego przeszukania domku, eee, wyjścia z domku, przejścia do obory eee, do stodoły przeszukania stodoły, walki z Odryskolem, którego puściłem żywcem eee, i chyba widzieliście dopiero jak odkryliśmy Panią Adler. Trzeba zmienić kamerę, perspektywę, ciśnij V.

Nie, no, wolę sobie posterować konikiem, niż włączać jakąś kamerę filmową. No, w każdym razie teraz już nie powinno być problemów z tym, że się samopauzuje. Już nie powinno być samopauzujących się materiałów. Bo mam wszystko pod takie dziwne skróty: jak ALT i minus, ALT i plus, ALT i mnożenie i ALT i dzielenie na numpadzie. Więc wciśnięcie takiej kombinacji przypadkowo by musiało być mega pechowe. A, trupę. Gdzie? Właśnie nie słyszałem gdzie. Lecimy. Skoro się drze i woła pomocy, to rusz dubsko. Nie, no. Mam jedną nie potrzebę. Serio. Gro, upierdliwa jesteś. Ruszcie. E, broń na koniu, tap. I tak nic tu innego nie mam. Nie będę brał obrzyna. Nie chcę coś dystansowego, a nie. Serio gra każe mi wziąć Obrzyna? Wyrąbwane, biorę, biorę pistolet. Chyba, że niedźwiedź się rzuci. No to się okaże, że Obrzyn był lepszą opcją. A w sumie jest taka opcja, że się niedźwiedź rzuci śnieżyca. No po co się dżesz? Idziemy! Nie wiemy gdzie, więc krzycz. Ale po co się drzesz? Ciekawe, czy tu jest tak samo jak w, w online, że bieganie będzie powodowało, że mi tam wzrośnie wytrzymałość, tak dalej. Nie wiem, czy przez pomyłkę nie mówiłem wcześniej GTA Online zamiast, zamiast Red Dead Online. Jakoś tak ze starych asesynów mam przyzwyczajenie, jak mam wskakiwać na jakąś półkę to klikam zazwyczaj SHIFT, W i SPACJA. Ale z drugiej strony jakie zajebiste miejsce. A z trzeciej strony jak tam musi piskać mroze. Przecież są na... Wysokości jakiejś inaczej. Są na jakiejś zajebistej górze. No właśnie. A ten dziabie jest gwinta. so he's lovely We're coming. That was there. he's down here down here all right hot down marston that? that's quite a scratch you got there never thought i'd say this but good to see you arthur morgan Czyli jednak tutaj będzie jakiś niedźwiadek, będziemy walczyć z niedźwiadkiem. Czy mi się wydaje, czy się włączyła kamera filmowa? Uuu, wilczki dajcie mi spluwę, czyli to jednak nie, nie niedźwiedź, tylko wilczki go podrapały. No, szybko! No i znikły. Ajajaj. Może będzie z tego mięsko? Nie mogę! No przecież takie marnotrawstwo! Oni tam głodują wszyscy, potrzebują mięska. A ja wilczków nie mogę oskurować.

Nie, musimy cię przywieźć tej twojej narzeczonej, która tak panikowała za tobą. O, trafiłem. Pewnie że masz szczęście, przyjechaliśmy poziomka. Nie zostawiliśmy go. Co? Tak, A. aha, no. no tak, no tak, ani się wszystko kojarzy z jedzeniem. Ale jak wcześniej mówiłem o mięsie z wilków, to nie, ale poziomki, to już tak.

New low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank you. you. Got any other lost maidens need saving? <laughs> Not today. Have you and Dutch talked about how we're going to get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks, uh, I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that? That's civilization. I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Hmm, <laughs> ciekawa sytuacja, że się bali cywilizacji i uciekali od niej, a jednocześnie pisze jakiś notatnik, pamiętnik to ciekawe. Misja wykonana na początek i ucieczka przed wspomnieniem. O, mam przeszukaj szufladę. Zabierz. Zabierz. Pewnie, żeby te takie rzeczy sprawdzał.

Tam konik jest po lewej. Pójdziemy sobie do B. B jest w chacie. I B to jest. Oh, boys, Folks miss them. I fell, but when I fall, I don't want no fuss. When you fall, there'll be a party. <laughs> <laughs> party. <laughs> Probably. Uh -huh. Funny, huh? Sure. <laughs> now, I don't feel like being laughed at by the likes of you two. Stop <laughs> it! Now! You fools punching each other when Como Driscoll's needing punching hard. You want to sit around waiting for him to come? Find us, all of you. We got work to do. Come on. Are you sure about this, Dutch? Yes. Both been through a lot recently. We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Como Driscoll. Let's yes. go. I know you hate him, Dutch. He's here for us. I doubt that. No, you're just doubting me. I would never doubt you, Dutch. You, you always said revenge is a luxury we can't afford. This is the right call, Arthur. Take this. And this is about more than revenge for business long ago. They were talking about trains and detonators here. Cole always had good information. Come on. And you think now is the right time to hit a train? Now you might fancy living on deer piss and rabbit shit. I'm getting too old for that life. <coughs> Mr. Matthews, Mr. Smith. Mr. Pearson, would you please look after the place where there are old Driscolls about? Yeah! Ok. Jedziemy. I mamy teraz już Lasso i długą brkhę. Także już jesteśmy dużo lepiej wyposażeni. Ale jest gra tak filmowa, że w bardzo wielu momentach po prostu nie wiem już, czy trzymać ten przycisk jazdy, czy nie. Czy to przeskakuje już kadstenka, czy to jeszcze jest normalna gra, także... O, i teraz na przykład. I znów wkroczyliśmy do, do normalnej gry. Gdzieś tu kawałek był przeskok, kawałek kamery filmowej, a i...

Ej, dzisiaj rozkręciłem myszkę, poczyściłem tam trochę w środku, przedmuchałem i tak dalej i mi się naprawiła. <laughs> Miałem problem z prawym przyciskiem, wystarczyłem naprawdę rozkręcić, przeczyścić tam patyczkiem, wydmuchać i jest już w porządku. Także naprawa pełną gębą, full opcja. Must be close. Whoa. <laughs> Hold up here. Huh? All right, gentlemen. This is it. Are we goddamn ready? Ready, ready Dutch. Good.

Nie chcę się zbliżać do krawędzi urwiska do cholery jasnej, dał mi strzelbę, czemu nie mogę go rozabrać tej strzelby? Wcześniej jak nie chciałem obrzyna, to mi go wciskałaś na siłę. Natomiast teraz jak dostałem strzelbę czy tam karabin, to go nie mogę zabrać. No i się poirytowałem. Nie ma ich tam wielu. Dniu. Dwa, cztery... Sześć, siedem, siedmiu. Jak sześciu ludzi bierze ze zaskoczenia siedmiu, to zostaje tylko jeden do walki. A, tu jest jeszcze jeden. Mogę ich jakoś oznaczać czy coś? Nie widzę więcej. Siedmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a nie osiem. Przecież chciał się zemścić. Mówił, że gość jest świrem. A teraz wyjeżdża, że nie, bo po co? Lepiej go obrobić i patrzeć na jego minę. Ale dobra, to będzie w kolejnym odcinku. Cześćą!